Sytuacja wokół zimowej trasy koncertowej Christmas Time stała się punktem zapalnym wśród polskiej sceny muzycznej. Nieoczekiwane odwołanie koncertów przez agencję Royal Concert dotknęło zarówno artystów, jak i ich fanów. Seria koncertów miała obejmować występy popularnych polskich artystów, takich jak Kayah, Kuba Badach, Natalia Kukulska, Michał Szpak i Grzegorz Hyży w największych polskich miastach. Odwołania te, rozpoczynające się tuż przed świętami, wywołały zaskoczenie i niezadowolenie wśród wykonawców. Artystki Kayah i Natalia Kukulska wyraziły swoje frustracje, dołączając do Kuby Badacha, który jako pierwszy publicznie skomentował tę sytuację. Reakcja Kayah, która na swoim profilu społecznościowym napisała brak słów, wyraźnie sygnalizuje głębokie rozczarowanie decyzjami organizatorów. Natalia Kukulska również nie kryła swojego niezadowolenia, co dodatkowo podgrzało atmosferę wokół tej sprawy. Wspólne oświadczenie artystów, opublikowane krótko po pierwszych odwołaniach, pokazało ich jedność w odcinaniu się od decyzji organizatorów. Chociaż szczegóły dotyczące przyczyn odwołań nie zostały jasno określone, wywołało to szereg spekulacji. Niektórzy wskazują na potencjalne problemy finansowe lub logistyczne agencji Royal Concert jako możliwe przyczyny. Sytuacja wokół odwołanych koncertów serii Christmas Time narastała, co uwidoczniły reakcje polskich artystów. Natalia Kukulska, druga z kolei, wyraziła swoje rozczarowanie decyzją organizatorów za pomocą dwóch emotikonów, jednego sugerującego niemoc, a drugiego niewiedzę, co dodatkowo podkreśla uczucie frustracji wśród artystów. Kuba Badach, znany z otwartości, był najbardziej wylewny w swoich komentarzach. Artysta podzielił się swoim zdziwieniem i rozczarowaniem na Instagramie, informując, że o odwołaniu dowiedział się tuż przed podróżą powrotną do Warszawy. Jego słowa podkreślają bezsilność i zaskoczenie sytuacją. Właśnie wsiadam do samolotu, żeby wrócić do Warszawy na jutrzejszy koncert, a tu taka siurpryza. Wszystkich Państwa, których miałem nadzieję spotkać jutro na Torwarze, najmocniej przepraszam, ale podobnie jak wy, zostałem zrobiony w bambuko. Z oświadczenia agencji Royal Concert wynika, że decyzja o odwołaniu stołecznego koncertu była niezwykle trudna, ale konieczna z uwagi na nieprzewidziane okoliczności. Agencja wyraziła żal i przeprosiła za niedogodności spowodowane odwołaniem, podkreślając, że nie byli w stanie zrealizować wydarzenia na oczekiwanym poziomie.
Dodatkowe oświadczenie agencji ujawnia, że głównym powodem masowych odwołań koncertów serii Christmas Time są rosnące koszty organizacji, w tym zwłaszcza wynagrodzenia artystów, które w niektórych przypadkach wzrosły o niemal 100%. Wzrost wynagrodzeń artystów, muzyków oraz pracowników technicznych w połączeniu z innymi rosnącymi wydatkami zmusił organizatorów do odwołania wydarzeń, jako że nie byli w stanie zamknąć budżetów. Cała sytuacja rysuje obraz branży koncertowej zmieniającej się pod wpływem ekonomicznych turbulencji, co bezpośrednio wpływa na artystów, organizatorów oraz fanów oczekujących na te wydarzenia.